Transformacja 9D otwiera bezpośrednią ścieżkę do podświadomości, mechanizmu kierującego 98% naszych działań. To proces, który umiejętnie przekształca wewnętrzne blokady w źródło osobistej mocy, jednocześnie współpracując z naturalną inteligencją ciała, aby uwolnić zablokowaną energię z układu nerwowego i stworzyć przestrzeń na nowy początek. Dzięki połączeniu oddechu, dźwięku i prowadzonej wizualizacji, metoda transformacji 9D spowalnia fale mózgowe, otwierając drzwi do wewnętrznej podróży, w której podświadomość staje się bardziej podatna na zmiany. To głęboka transformacja, która pozwala na świadome uwolnienie przeszłości i stworzenie przestrzeni dla nowej jakości życia. Zapraszam do doświadczania podczas bezpłatnej sesji online.